Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak sobie pomóc w sposób prosty, najbardziej skuteczny i pomóc na długo. I będziemy rozmawiać o akupresurze i akupunkturze ucha. Pokażę Państwu najważniejsze punkty na małżowinie usznej i jak można by było i w jakich sytuacjach te punkty wykorzystać. Tu mamy różne uszy. Zobaczmy, więc będę pokazywała na różnych. I niektóre punkty są bardzo istotne, dlatego że mają działania ogólne, a ogólne działanie, jeżeli punkt działa na wszystko i na nic, i na każdą chorobę i wyleczy, to oznacza, że musi być jakiś taki mechanizm, który naprawdę potrafi regulować całe ciało. Bo jeżeli jest punkt na uchu, który działa i na bóle głowy, i na choroby ginekologiczne, i na gojenie kości, i na stres, to oznacza, że lub to jest nieprawdą, lub musi być coś, o czym nie wiemy. Ale teraz już wiemy, że jedyne miejsce na ciele, gdzie nerw błędny wychodzi na zewnątrz, to jest małżowina uszna. Dawno temu uszy to były skrzela płazów i gadów i tak naprawdę pełniły funkcję i trawienną, i oddechową, i do tego jeszcze pełniły funkcję lokacji dookoła, żeby nikt temu osobnikowi nie zagrażał, ale później, ponieważ wszystko się pozmieniało, zostały tylko rudymentarne takie małe wyrostki, które mamy wszyscy po bokach głowy, niemniej jednak unerwienie całe zostało. I to jest cud małżowiny usznej, że przy tak bogatym unerwieniu my możemy, dotykając bezpośrednio tych nerwów, sterować prawie całym ciałem. To jest tak, jakby był statek kosmiczny i mamy jeden ładny przycisk i statek od razu się unosi w powietrze. Taki duży i ciężki, nikt go nie pcha, tylko naciskamy. I naciskając na ucho, my też możemy, jeżeli nie unieść w powietrze, to naprawdę poprawić funkcję całego ciała. Więc nerw błędny wychodzi na małżowinie usznej w dwóch miejscach, pokazuje się. Pierwsze miejsce to jest w dole trójkątnym, między odnogami grobelki znajduje się dół trójkątny, a drugie miejsce to jest punkt dookoła punktu zerowego na uchu. I tak się składa, że dookoła, dookoła punktu zerowego leżą wszystkie narządy jamy brzusznej puste, czyli żołądek, dwunastnica, ili to cienkie, ili to grube, które możemy regulować. A w dole trójkątnym Shenmen, bo to jest ten punkt, gdzie my możemy dotknąć regulację układu sympatycznego i parasympatycznego. I teraz uwaga, zobaczcie, pokazuję, gdzie ten punkt się znajduje. To może być wakaria, to może być gryka, to można po prostu masować. Masować najłatwiej, jeżeli masujemy jako dwusieczną.
A punkt zerowy to jest punkt, który znajduje się w miejscu, gdzie obrąbek wchodzi do środka i tu jest jedno takie zagłębienie, taki dołek. I to jest punkt zerowy, to jest punkt centrum ucha, bardzo ważny punkt. Za pomocą tego punktu my możemy też regulować całe ucho. To jest punkt, który uczestniczy w leczeniu uzależnień i w harmonizacji całego ciała. Propozycja dla Państwa. Pierwsze, bardzo proszę sobie pomasować tylko Shenmen. Jak masujemy? Masujemy własne uszy własnymi rękami, czyli wkładamy sobie palec pod obrąbek, wchodzimy do środka, odwracamy tak, żeby dłonie sobie patrzyły do przodu. Patrzymy w lustro, więc ja też biorę lustro. Dobrze. I teraz dwusieczną zaznaczamy w dole trójkątnym. To będzie między uwypukleniem górnej odnogi grabelki i dolnej. Ja pokażę na różnych uszach, żeby to było widać. Czyli nasze palce masują dwusieczną tu, dwusieczną w tym miejscu, dwusieczną tu. Pomasujcie to na noc tak przez dwie trzy minuty. Zobaczcie, jakie będą zmiany w ciągu następnego dnia. Następnego dnia pomasujcie to dwa razy dziennie, minuta rano i minuta na noc. I zobaczcie, czy cokolwiek się zmienia. Zaobserwujcie, zapiszcie, a później proszę przez dwa dni pomasować punkt zerowy. I teraz opowiadam, jak szukamy punkt zerowy jeszcze raz. Palec wskazujący wchodzi do środka i wpada do zagłębienia. I jak jest w tym zagłębieniu, to masujemy na dół do góry, a później przód i tył. Na mniejszym uchu to wygląda w ten sposób, że palec wskazujący też wpada do zagłębienia, masujemy góra-dół, przód, tył i na następnym uchu będzie dokładnie tak samo, obrąbek, wchodzimy do środka, czuję zagłębienie, masuję. I teraz na moim uchu obrąbek, wchodzę do środka, czuję zagłębienie, masuję najpierw góra-dół, a później przód, tył. I pomasujcie też przez kilka dni i zaobserwujcie, co się zmieniło. A później radzę połączyć jedną minutę masażu Shenmen i jedną minutę punktu zerowego i czekam na komentarze, co się zmienia w ciele. Będziecie zaskoczeni, zmienia się bardzo dużo. U jednych odczujecie spokój. U kogoś ktoś zauważy, że lepiej trawi. Na pewno parę osób napiszą, że lepiej śpią. Na pewno będzie większy dystans i lepszy humor. Dlaczego? Bo te punkty są punktami o działaniu ogólnym na całe ciało. To są punkty, które harmonizują ciało, obniżają poziom stresu i regulują wszystkie funkcje zdobywania i produkcji energii pourodzeniowej, czyli oddychania i trawienia. A jeżeli mamy większe zasoby energetyczne, stać nas na więcej fizycznie i moralnie. Jestem pewna, że jeżeli będziecie chcieli napisać komentarz, to na pewno to z przyjemnością przeczytam. Nazywam się Wiktoria Zwinczewska, jestem lekarką i akupunkturzystką. Zaobserwuj po więcej. Jeżeli ucho Cię zaciekawi, będę prowadzić szkołę, która będzie szkołą online. Będzie dwanaście spotkań po dwie lub trzy godziny i do tego dwa razy po trzy dni praktyk. Ale zacznijcie od dobrych rad i sprawdźcie, czy to ucho jest naprawdę magiczne i czy to ucho naprawdę dobrze działa. A później, jak te masaże opanujecie na sobie, radzę pomasować całą rodzinę. I ja myślę, że wtedy nie tylko spokój, harmonię, a i zdrowie będzie w waszych sercach i w waszych domach. Dziękuję bardzo, że ze mną jesteście. Zaobserwujcie po więcej i do zobaczenia.